Codzienny widok przy karmniku. Przed chwilą ich było trzy, ale je przestraszyłem. A troszkę nasion. No i kawki, i gołębie. Na razie nad nami kwiczoły. Poranna krzątanina generalnie, bo i bogatki słychać. Także op. No i mamy jeszcze wróble, które kawki przestraszyły, ale tutaj jest krzew. Krzew jest dosyć gęsty. Zdaje się irga albo berberys, berberys zdaje się. Berberys, czyli razem jest z kolcami, co stanowi świetne schronienie przed krogulcem, który też tutaj poluje. Także i wróble, i mazurki, one gromadnie to wykorzystują. Czasami tutaj czmychają też sikorki.